Cześć, witam was bardzo serdecznie, jestem Sebastian, jak zwykle kameruje Marcin. No to dobra, to jest...
Nie, na, nie jak zwykle.
No, a to jest drugi odcinek z Gagster Vegas. No to dobra, gramy.
Czekaj, po, no, no.
Siadaj.
Będziemy, no powiedz, co, czym będziemy jeździć.
Dobra, dzisiaj może będziemy albo jeździć, albo latać helikopterem, jeszcze nie wiem. Zobaczcie sami.
Niespodzianka, nie? <laughs>
No.
Wiesz, jak się w Minecrafcie, jak powiedzą w odcinku, to już wiesz.
Mam się właśnie na... No.
A masz też strzałki?
No, włączony mam. No to dobra.
Gostek.
Diabeł. Jak widzicie, już pa popatrz na to, na tą wyścigówkę. Na tą wyścigówkę przybliż. Widzicie? Na wyścigówkę tu.
Która jest?
Ta wyścigówka to już będzie w procentach.
Czekaj.
Będzie w procentach. Będę mógł ją sobie kupić. Dobra, mam not active na Getwa Viper, Viper Slivera. Dobra.
Gra mnie.
No to gramy.
Pierwszy odcinek ja nagrywałem.
Nie nagrywałeś, tylko ty grałeś.
No. <laughs>
Widzicie? Dobra. Dzisiaj na razie będziemy jeździć kładem.
Patrz normalnie. Ustawię sobie kamerkę. Może pokażesz, jak wiesz, jak latasz helikopterem albo samolotem?
Chwila. Dobra. To sobie kupię Delivera.
Patrz na kaszę.
No. O, pokażę wam, na co sobie wydałem. Na taki oto... Czekajcie. Na taki oto ogniomiotacz. Widzicie? Okej. Okay. Kupimy sobie teraz ten helikopter. Helikopter, helikopter, helikopter. Kurde, gdzie to jest? Łódki, łódki, samolocik. Tu, o ten. To sobie, tego sobie niebieskiego weźmiemy. Okej. Okay. Dobra, już będziemy lecieć.
Musisz do P. Kluczyki.
Zawsze mi wyskakują kluczki. Gdzie? Jedziemy do helikoptera.
Dzisiaj będziemy też skakać ze spadochronu.
A, po, a powiedz ludziom, jak zdobyłeś, znaczy ile, ile, ile kosztuje kład?
Pokaż mojego gostka. Quad? Już wam pokażę, ile kosztuje quad.
Bo jak to zakupić w Gagster Vegas?
Znaczy, no właśnie go tak niby nie kupiłem, tylko że ja go dostałem. Patrzcie się, tu jest coś takiego i tutaj, tutaj był, czekaj, gdzie ten quad jest.
A tu możesz patrzeć, co dostaniesz.
Tak, i tutaj był gdzieś quad, tylko nie pamiętam gdzie. Albo tutaj, nie, w tym tutaj nie ma, tylko że jest tylko ten ścigacz. Widzicie? No bo ja go jakoś dostałem, nie wiem jak. Dobra, to, to tutaj mam. Chwilę. Okej. Okay.
To leć tym helikopterem.
Mhm. Będę dzisiaj spadał ze spadochronu. Bez spadochronu znaczy. Widzicie? Pokaż mojego gostka. Okej. Wsiadamy do helikoptera. Wylecimy jak najwyżej się da. Dobra, wyżej się już nie da. Przybliż. Widzicie? Tak wygląda Gagster Vegas.
To i muszę jeszcze.
To to dobra. Dzisiaj będziemy uciekać przy, też przed policją.
Leć, leć na wojsko.
Czekaj, czy tam będzie ten helikopter. Albo weźmiemy może dzisiaj czołga. Jak nam się uda.
Jak nie zabijesz się, to co?
Mam apteczek. Mam sześć apteczek aż. Dobra, nie mamy helikoptera. Widzę samo wojsko na razie. Gdzie? Dobra. Może teraz lądujemy. Teraz sobie spakujemy. Szybko, szybko. Jest tutaj gdzieś czołg? Jest tutaj gdzieś czołg? Please, niech będzie czołg. Uciekamy, uciekamy, uciekamy. Szybko, niech będzie tutaj gdzieś czołg. Kurde, nie ma czołga. Ja wiem, jak się uratuje.
Jak?
Mam pomysł. Jak się uratuje. Misją. Misję sobie zrobię. Ta i ta były najtrudniejsze.
Jaką?
Na przykład taką sobie zrobimy.
Czemu?
No bo byle jaką, żeby mnie policja nie łapała.
A czołg ile kosztuje? Yy. A nie, naprawdę.
Czemu ja, żeby tyle forsy stracił? Przed chwilą... A, no tak, bo kupiłem Delivera. O, kupię sobie helikopter. Zapomniałem.
Co kupiłeś?
Helikopter przecież. Zapomniałem, że mi wzięło kasę. Zobaczcie, jak będę rozwalał auto.
I bokiem cały czas?
No. Ja już tą misję dużo razy przechodziłem. To wiem, jak ją przechodzić.
Trochę daleko.
<coughs> Jakie czołgi.
To jest ten czas?
No. Dobra, F M forsę. Idę do mojego P. P, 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 P.
He must have slipped me something else. 'Cause next thing I know, I woke up in a bedroom surrounded by these scary Japanese
Mieszka na lotnisko i sprawdź, czy
No.
businessmen.
jest samolot albo coś.
Thought I was a girl on account of the old glam thing.
Polecimy dzisiaj może do kluczy.
That or they didn't care. Took me eight months to escape and hop a ship back to the States. <laughs>
Lepiej nie będę lądował na dachu.
So would you say rocking was worth it?
Well, my dating life hasn't been the same since losing my manhood to super syphilis.
Okej, tutaj wylądujemy.
But yeah, there were some good times. Plus, I never learned to read, so...
Osiem minut.
Nie, to jest.
Ty.
Mm.
Yo, yo, welcome. Here's what I got. See something you like?
Mm.
Mogliśmy on. Nie?
Okej.
Fajne pistolety.
Aliansów. Mam już taki.
Tak?
No, tylko że ja mam jednego tylko pistoleta. Ciekawe, czy stąd wylecimy.
Nie, ty się cofaj.
All right. For all the rockers out there who want a mama, this is Want a Mama by Pop.
Patrzcie, skoczymy stąd na przykład. Albo nie, nie stąd. Mam pomysł. Polecimy gdzieś wysoko. Czekajcie, chwila. O, z kuszą w ręce lecimy.
Prawie jak zlecisz, to się zabijesz, nie?
No, ile to już idzie? Lecimy do klubu, albo nie, na piramidę.
Nie zabij się.
Nie zabiję się.
Aha.
Spadochronem.
Dużo spadochronów.
Pięć. To jest forsa. Ja chodził na dół. Uj. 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 Okej. Kończyłem. No to tutaj może zakończymy. No to cześć.
No.
Dobra. Cześć, siemano.
Cześć. Nara.
Dobra.